Witajcie, leśni bracia i siostry, albo siostry i bracia. Połowa listopada, piękna pogoda. Jesteśmy oczywiście na grzybach. Grzyby są. Nie jest ich może dużo, ale coś jeszcze jest. Ładne borowiki mi się dzisiaj trafiły. Zresztą co, zobaczcie sami. Oglądaj ta, subskrybuj ta, komentuj ta. I obejrzyjcie inne moje filmy, jak interesuje Was tematyka grzybów. Nie tylko grzybów zresztą. See you! No i co? Mamy pierwszą sztukę. Taki maślaczek. Może i będzie. Zobaczymy, co będzie dalej. No i co? Pierwszy ceglastopowy dzisiaj. Całkiem ładny. Tamtego maślaka niestety musiałem wyautować, bo zeżarty cały w środku. Patrzcie, jaka sztuka. Borowik. Ale jaki piękny. Że jeszcze w połowie listopada takie grzyby są. Rewelacja. Twarda jak skała. Piękny. Naprawdę rewelacja. Ale jest no zjedzony. Albo i nie zjedzony. Nie zjedzony. Śliczny. I co? Kolejny. Kolejna piękna sztuka. Do koszyka. Won! Pana tego. 500 za sztukę. To dwie sztuki. To jest 1000, nie? No a nie. Mamy sztukę numer 4. Jak widzicie. I dzięcioła nad głową. O, 4 i 5. Taki krasnoborowiczek. Cyk. I tam gdzieś w oddali był jeszcze jeden. Zaraz do niego podejdziemy.
Słyszycie? Siema! Fajnie to wygląda. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze na kamerze. Ale przy okazji chciałem zakomunikować, że mamy kolejną sztukę. Taki ów misiu jest tutaj, a obok jest taki. No cudnie się dzisiaj zbiera, cudnie. Jak na połowę listopada to się cudnie zbiera. A cóż to za cudaki? Znacie to, bo ja nie bardzo. Ktoś powie mi, co to za okazy? No i patrzcie. Patrzcie, co mamy. Piękna sztuka. Piękny borowik. Rewelacja. No kosa. Mam nadzieję, że zdrowy. I tak się prezentuje ten jegomość. Cudny jest, nie? Też tak sądzę. No i słuchajcie, po dłuższej przerwie, prawie, prawie godzinnej, tak naprawdę, coś mamy znowu. Nawet coś całkiem przyzwoitego. Ceglak. No spoko, będzie. Będzie nawet rewelacyjny, bym powiedział. Jak na te warunki i jak na ten czas. Kolejna sztuka. Taki to mister Waść.
No jak to ceglak? A może ktoś z was wie, co to za grzyb? Bo ja nie bardzo. Ale co ja widzę? Co ja widzę? Panie, gdzieś pan się chował. Szukam pana od 2 godzin. Ładny. Ładny, bardzo ładny. O, piękny. Troszkę tu ma lokatorków. 4 ślimaki się do niego dobrały. Ale ogólnie nawet 5. Ogólnie bardzo ładny. It's beauty. Kończymy powoli. I jeszcze takie coś na koniec mamy. To jest chyba siedzioń, ale dobrze kojarzę. Jakoś tego specjalnie wcześniej nie zbierałem, aż też specjalnie tego wcześniej nie widziałem u nas w lesie. W każdym razie tak mi się wydaje. I sprawdzimy sobie to w domu. I coś tu jeszcze. Coś tu jeszcze, moi drodzy, coś tu jeszcze mamy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna sztuka się na koniec trafiła. A żeby nie było lekko, popatrzcie się, tyle mniej więcej kilometrów. Czy mniej więcej tylko dokładnie zrobiłem. No, ale nie ma co narzekać. Jest dobrze. A chodzić po lesie lubię, więc to dla mnie nie ma znaczenia. No i kończymy. Fajrant. Do domku, bo już jest godzina prawie 13. Tyle finalnie udało się dzisiaj zebrać. Uważam, że jest bardzo ładnie jak na praktycznie połowa listopada. No te borowiki się trafiły cudne, że tak powiem. No dzisiaj nic innego nie było, że tak powiem, tylko te borowiki i krasnoborowiki. Nic innego już w lesie bynajmniej u nas nie ma. Zero koźlarzy, zero podgrzybków. Zając czegokolwiek, nie ma nic. Dzięki za oglądanie. I co? Na razie, hej.